Siemaneczko wszystkim, hejo! Jadę autem, właśnie wyjeżdżam z Kamiennej Góry i cisnę do Karpacza zrobić trening. Wbiec na Śnieżkę, także na razie mamy cztery stopnie. Mrzawka jest, także pogoda nie dopisuje. No ale trudno. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. Niedziela. Który to dzisiaj jest? ósmego kwietnia chyba, tak? Czy dziewiąty? dziewiątego kwietnia. No i dzida, dzida na Karpacz, dzida na Śnieżkę. Pozdro. Oczki przednie. Ale kurde, przed chwilą wypadek widziałem. Gościu w drzewo uderzył czołowo, także samochód rozpieprzony masakrycznie wbił się w drzewo. Także ciekawe, czy ta osoba przeżyła w ogóle. Widoki to tutaj są przednie, powiem wam. Bardzo ładna trasa tu jest. Krajobrazowa, jak się jedzie od tej strony, także kurczę, fajnie to wszystko wygląda. Podoba mi się ta dolina tutaj. I to wszystko, kurczę. Jednak na Dolnym Śląsku mamy te tereny piękne. Tutaj jakiś upamiętniający dźwig. Stanąłem sobie zobaczyć. No i co? Jadę dalej. Idę zrobić, idę zrobić siura, jak to mówią, i, i dzida dalej. No ale muszę wam powiedzieć, że całkiem przyjemnie się zrobiło. Tutaj jakaś stacja była kiedyś. Z tego co widzę, bo widzę jakiś tam, nie wiem, semafor chyba. Tu odrestaurowują stację, także coś takiego po drodze. Mam, kochani, Karpacz na widelcu i widzę, że na Śnieżce jest śnieg. Także widać na szczycie śnieg. Zakradam się na szlak od strony hotelu Karolinka. Także cisnę tędy i zaraz będę na szlaku. Od strony wodospadu. Także zakradam się od tej mańki. Zobaczę. Muszę obczaić temat, bo tutaj nie wchodziłem. Od tej strony nie wchodziłem. Ale, ale raczej tutaj jest wejście, tak? Strzecha akademicka, trzy kilometry dwieście. Ok, idę do kasy biletowej. Jestem na kopie. I do góry. Dobra. Bilecik zakupiony. Przy kopie. I cisnę żółtym szlakiem. Żółtym szlakiem się wbijam na Śnieżkę. Muszę pilnować tego, żebym później mi się nie popierdzieliło z powrotną drogą.
Tu mamy żółty. Bo od tej strony jeszcze nie, nie wchodziłem i nie wbiegałem, także no zobaczymy. Kurde, powiem wam, dwa kilometry dopiero za mną, a, ale tu jest cały czas pod górę i to ostro. Niezła zadycha. No tym szlakiem nie biegłem. Także wybrałem sobie lajtowy szlak. No ale cóż, trzeba się wdrapać. Jaki tu jest kąt nachylenia. Ale jednym słowem masakra. Masakra. Jak na razie turystów trochę na szlaku spotkałem. Także widzę, że jest ten szlak dość mocno uczęszczany. No i tych turystów tutaj sporo chodzi. Na razie żadnego biegacza nie spotkałem. Oprócz jednego na dole w Karpaczu, który polecił mi biec szlakiem niebieskim, a wyszło jak zawsze, pobiegłem żółtym. Krajobraz dotychczasowo piękny, także tak jak widać <clears throat> zakradam się z tamtej strony już dwadzieścia pięć minut. dwadzieścia pięć minut biegnę trochę, trochę truchtem <clears throat> i kaszel, kaszel, który mnie męczy. Dość stromy jest ten podbieg, kurde. No nic, trochę się wypłaszczy i będę biegł. Także jeszcze chwilę podejdę, a później niestety albo stety trzeba drałować do góry. Mamy kwiecień, dziewiątego kwietnia, pierwszy dzień świąt wielkanocnych, a ja sobie robię trening na Śnieżkę. Do strzechy akademickiej dochodzę.
A jak już tutaj jestem, to już myślę, że niedaleko będzie. Także już jest dobrze. Jest elegancko. Jak na razie pogoda dopisuje. Widoki przednie. Dobra, lecę. Lecę, bo chcę. I nie ma co przeciągać struny. Cholera jasna, pomyliła mi się krzyżówka i pobiegłbym do samotni zamiast w stronę Śnieżki. Ale jajca. Ach, nic. Dzida do góry. Normalnie wam powiem, że nie spodziewałem się, że jeszcze będzie śnieg. Tak się czuję, jakbym tutaj w grudniu wchodził. W dwutysięcznym. Nie pamiętam już teraz, w dziewiętnastym chyba. Jednak te wszystkie zdjęcia, które widziałem na social mediach dzisiaj i wczoraj, potwierdzają to, że jest jednak śnieg. I tego śniegu jest nawet sporo. No naprawdę jest, jest tutaj tego dużo. I mgła. Mgła, którą widziałem z okien. Z Kamiennej Góry. Mówiąc prosto, jak już tu jestem i teraz tutaj będąc nie wejść na Śnieżkę, to chyba zaliczyłbym to jako swoją własną porażkę, bo już mam niedaleko. Także zrobię to po raz kolejny. Spójrzcie, zobaczcie, jak jest biało. Napawajcie się tym. Normalnie szok. Tam jest szlak, tylko nie wiem jaki. Od tamtej strony idą ludzie. No nic nie widać, nic kompletnie, jest mgła. Moja wycieczka trwa już godzinę i trzy minuty. A nie wiem jeszcze ile mi zostało, z pół godziny może do, do wejścia na Śnieżkę, coś koło tego.
Wypłaszczyło się, więc biegnę, ale zrobiło się już zimno. Jest to wiele zimniej niż tam na dole. I dlatego trzeba się rozgrzać, przygotować się do powrotu. Na wprost mnie już widać Śnieżkę odkrytą. Także pięknie, pięknie chmury ją odkrywają teraz w tej chwili. Obserwatorium. tysiąc sześćset trzy metry bodajże, tak? Jedni mówią tysiąc sześćset dwa, inni tysiąc sześćset trzy. Także och, ten szlak zamknięty. Także wbijam ten siedem i pół kilometra. Na tą chwilę mam. Także jeszcze, jeszcze kawałek został. Jeszcze kawałek. Dobiję do góry i, i zmykam na dół. Jeszcze kawałeczek. Jeszcze kawałeczek i będę na miejscu. No i co? Dotarłem na Śnieżkę. Także zaraz zwrot akcji. Lecę w dół. Nie ma co za długo tutaj stać, bo jest zimno. Strasznie. Ludzi kurde w bród. Także zaraz mykam na dół. Ale jestem. Tak jak mówiłem. Dobra, nic. Mykam. Godzina czterdzieści pięć. Tak długo wbijałem na Śnieżkę. No nic, nie będę tutaj stał. Tylko pakuję się i, i dzida na dół. Także byłem zaliczone. Lecę na wiosnę, tutaj się wybiorę znowu. Czy, czy, czy nie jest tutaj pięknie? Po prostu normalnie jak w Zakopanem. No niestety nie odbieram telefonu, już mam schowany, także nie wyciągam nawet. No, bo cały czas ktoś dzwoni do mnie. Jak odbiorę, to nie odbierają i tak w kółko.
Ja teraz przy żółtym szlaku jabłuszko konsumuję. I zaraz biegam w dół. Zjem i cisnę. Coś pięknego. Góry są piękne. Kocham góry. Napawam się ciszą. Po prostu żywej duszy teraz nie ma. Tutaj gdzie jestem. Ale jest przecudnie, przecudnie. Kochani. Teraz jak fajnie cieplutko jest. No tam było trochę zimno. Ręce mi na śnieżce trochę zamarzły. Ale teraz znowu jest cieplutko, przyjemnie, wiosennie. Tam widać kolej linową, która zasuwa z kopy. Tak, kopa tam jest <clears throat> w stronę Śnieżki. Dobra, lecimy w dół. Kurczę felek, bo jeszcze mam czterdzieści minut drogi samochodem. A jest czternasta czterdzieści. Także zapierdzielam w dół i śpiewam góry, góry, polski cud natury. Haha, pięknie. A ten bieg dedykuję świętej pamięci Bracholowi Krzysztofowi i teściowi Zdzichowi. Elo. Nogi z betonu mam, nogi z betonu mam. Już jestem na dole. Zaraz jeszcze podejdę zobaczyć pod ten wodospad. Nawet nie wiedziałem, kochani, że tutaj od tej strony, na tym szlaku, jest taki kurczę wodospad. Także zaraz go nagram z przodu. Tutaj spływa ta cała woda.
No tutaj to miejsce przy tej ulicy to mi przypomina to samo, co było w Zakopanem, jak na Morskie Oko się cisnęło. Przy tym wodospadzie bodajże chyba Mickiewicza. No identyko, kurczę. Tutaj jesteśmy w tym słynnym miejscu, co są te anomalia grawitacji. Także tutaj to jest to miejsce. Piękne obiekty tutaj są. Szum i rosa. Kurczę, jak ja się dzisiaj cieszę, że nie padało, że się udało. Że się udało dzisiaj to obiegać bez przygód. Także jestem happy. Jestem szczęśliwy. Polska jest piękna. Góry przede wszystkim, morze. Mamy tutaj piękne obiekty. Jest co robić. Naprawdę. A tutaj mamy widok na hotel Gołębiewskiego. Też potężny. No ale nie tak duży jak ten, co jest w Pobierowie. I należy się zasłużony drin albo browar dzisiaj. Nie ma wyjścia. I tak też będzie. Piękna maszyna stoi pod hotelem Granit. Dom Zgoda. Ale się, kochani, fartnęło. Zaczęło padać. Centralnie przy samym parkingu zaczęło padać. Po prostu dzisiaj to po prostu miałem dar od Boga. Szczęście. Szczęście po prostu. Coś pięknego. Jest. Jest moja Renata. Moja Renia czekała na mnie. Tak się jadę do domu. Hello.